Witam Was w kolejnym odcinku z serii Amerykański Sen. A dzisiaj nowa uprawa wjeżdża, a mianowicie buraczek czerwony. Także co, zaczynamy siewy. No, John Deere dzisiaj dostanie naprawdę ostro po garach, bo sto sześćdziesiąt koni formownica i chyba pięćdziesiąt bodajże właśnie siewnik z tyłu. Więc no naprawdę grubo. Oj, zmienił się system. Inaczej tekstura wygląda, sianie inaczej wygląda. To ciekawe. Dobra, włączymy sobie G P S-ka jeszcze. Wyłączymy sobie linię i dobra. Także trochę inaczej wygląda samo, sam proces, same tekstury mam wrażenie. Trochę inne kolory mają po prostu te tekstury. Dobra, chyba bez G P S-a będziemy tutaj to robić, bo słabo będzie to wyglądać. Tak myślę jednak. Jednak to jest słaba, słaby pomysł, żeby tutaj lecieć z G P S-em, bo one tutaj pod skosem i będą się łączyć te, te tekstury, więc tak będziemy jeździć raz przy razie po prostu, jak, jak należy. Ogólnie ciekawy tydzień z farminga. W teorii ciekawy, no bo tak naprawdę ta aktualizacja jeden sześć pojawiła się w tym tygodniu. No i ta aktualizacja tak naprawdę zmieniła jakieś detale. No jest tak naprawdę błędów to ona... Nawet się nie wczytywałem za bardzo, co ona usunęła, ale nic szczególnego moim zdaniem. Niby miała naprawić to, że zwierzęta w końcu będą jadły na łąkach. A tu widzicie, macie łąka zero litrów. Nic, nic na pasku się nie pojawia, więc nie wiem. Ja w to coś, coś mi się nie wydaje. Na pewno wiem, że ta aktualizacja naprawiła te dostosowywanie pastwisk, czyli że no wiecie, to jest ta nowość w farmingu i ona przestała działać w, w którejś tam aktualizacji.
To widziałem, że naprawiła i no i to jest na plus, ale ogólnie jakoś tak znaczących zmian nie odnotowałem. Możliwe, że F P S-y są delikatnie lepsze, ale nie jest to przeskok jakiś gigantyczny. Tak mi się wydaje, że są lepsze, gdyż nawet mi się zmieniły ustawienia i na przykład teraz D L S S mam na z powrotem ustawiony na jakość po tej aktualizacji, a F P S mam, szczerze mówiąc, nie wiem czy nie wyższe nawet. Mimo tego, że się D L S S mi przestawił, więc na najwyższym jakby... Więc tak mi się wydaje. Na razie tak jakby nie wiem, czy ten problem ładowania tekstur się na poprawili. Nie czytałem tej notki, powiem wam szczerze, aktualizacyjnej, ale mam wrażenie, że... No, że jednak ta notka była... Znaczy nie czytałem, ale jak widziałem listę zmian, to nie było ich jakoś mega dużo, nie? Dodali na pewno opcję aktualizuj wszystko na ModHubie, to jest fajna opcja na pewno. To warto też odnotować. Ale myślę, że nie, nie będziemy poświęcać już więcej czasu aktualizacji. Najważniejsze, co się stało z maszynami, a raczej nic się nie wydarzyło z maszynami, taka jest prawda, no. Co mogę wam powiedzieć? Moim zdaniem to jest kpina, bo nie pojawiają się żadne ważne talerzówki. Okej, te dwa ciągniki małe, mniejsze, John Deere, John Deere i Claas, okej, tylko czemu ten John Deere kosztuje dwieście milionów złotych, no? Ten John Deere jest bardzo drogi, nie, znaczy Claas, przepraszam, ten Claas jest bardzo drogi. Najdroższy w stawce tak naprawdę, no i to cena jest dużo droższa niż powinna być. Nie wiem, o co chodzi. On powinien być, nie wiem ile tańszy, ale tak z prawie pięćdziesiąt tysięcy, sześćdziesiąt. To jest chore, czemu on tyle kosztuje. Te ciągniki można spokojnie pięćdziesiąt koni mocniejsze z-, od niego za te pieniądze kupić. Ale powiem wam, że ta robota naprawdę idzie. Ale też mam wrażenie, że chyba trochę więcej schodzi tego nasiona jednak w tym farmingu. No zobaczcie, już mam prawie pięćdziesiąt procent, nie? A te pole nie jest też jakieś nie wiadomo jak duże. Nie, ale radzi sobie John Deere, o dziwo. Myślałem, że w tym farmingu jest jednak tak, no może też dlatego, że te pole jest dosyć płaskie, nie? Ale bardzo fajna okolica tutaj jest, mi się podoba. Tutaj niedaleko jest rzeka. Już tam widzicie ją tam w lewej części ekranu.
Pomiędzy drzewami, także naprawdę fajna okolica, taka... W ogóle ten farming jest taki du-, no dużo lepiej pod kątem graficznym cał-, wygląda jako całość, także to też może to robi też ten efekt. Także tak, nowości się trochę pojawiło. Parę maszyn oczywiście z poprzedniego farminga. Ten free content update, ale zupełnie szczerze, ten free content update, tyle krzyku, a cztery maszyny, nie wiem. No, w tamtym farmingu pamiętam, że te free contenty, update'y były... Free content update'y były o wiele lepsze. No nic, no dostaliśmy coś za darmo, w teorii nowe maszyny, więc też nie będę narzekał na to, ale po prostu mam wrażenie, że po prostu strasznie to było rozdmuchane i tak myślałem, że naprawdę tych maszyn trochę więcej będzie. Nie ma co narzekać, no jednak to maszyny za darmo, więc to też, żeby nie, nie było, że ja coś tutaj narzekam, no w końcu maszyna za darmo to maszyna za darmo, ale no jednak tak przehypowali to, mam wrażenie. Nic, no teraz czekamy na pewno na D L C, na wreszcie darmową mapę z poprzedniego farminga, którą Giants przywróci i potem już Precision D L C, czy tam Precision Farming. No ja na to czekam, na pewno tutaj to zaimplementujemy. Ja będę chciał tutaj na precyzyjnym rolnictwie grać, bo ja to lubię robić, po prostu lubię grać na precyzyjnym. Nie wiem, czy wy lubicie. Możecie też odpowiedzieć w komentarzach, czy, czy wy lubiliście grać w dwudziestce dwójce na precyzyjnym. Ja jakoś tak mi się podoba te D L C. Nie ukrywam, że jest to też urealnia trochę tą grę. Ale jednak w taki sposób, że nie utrudnia to znacząco rozgrywki, a ja lubię właśnie takie mody, które jednak nie utrudniają za mocno tej gry, a właśnie wnoszą coś realnego. Także co widzowie, jeśli spodobał wam się ten odcinek, możecie zostawić subskrypcję oraz łapkę w górę. Z góry dziękuję. To motywuje mnie do dalszego nagrywania.
No i kurczę, już koniec nasion mam. Mega schodzą. dwadzieścia dwa procent mi zostały. Ale widzę, że z tekstury nadal się tak... Coś, jakieś problemy są z ładowaniem ich. No jeszcze rezerwa się zapaliła, także nieźle. Matko, jakbym... Okej, to auto z przodu widziałem, ale te z przeciwka, no to spoko. Byłby dzwon. Ale naprawdę sporo udało się tego posiać, kurde. Jestem pod wrażeniem, naprawdę. Znowu o krok od kraksy. Dobra. Praktycznie koniec nasion. No i koniec tego odcineczka. Naprawdę udało się, zobaczcie, no trochę pola mi tylko zostało. Okej, tam dalej jest szerzej, no ale jest też już krócej, więc tak naprawdę połowa pola to tak myślę, że spokojnie zrobiona, tak myślę, że nawet więcej. Ale na pewno więcej nasion schodzi teraz. Także co, tak wygląda teksturka, naprawdę wygląda to spoczko. I co, widzimy się w następnym odcinku. Cześć!